Leci jednorożec przez pustynię i krzyczy orgazm, orgazm, orgazm. Znasz to?
Nie znam, dawaj.
Szkoda, bo to dobre uczucie, kurwa.
Nadal niech minie.
Wytłumaczysz mu, Bagieta.
Czyli nie byłeś żadną dziewczyną i nie miałeś orgazmu. Ha, ha, ha.
Dokładnie.
A te małolaty, co na kasę je objebywałeś?
No ale przecież nie byłem żadną dziewczyną. Przecież sam powiedziałeś to.
Ty to powiedziałeś.
Nie, ty to powiedziałeś przed chwilą.
Tam już nic nie ma, kamerzysta, nie musisz tak, wiesz,
No właśnie chciałbym...
Nie, on ze stresu,
szukać czegoś, żeby nie odpowiedzieć.
Dobra, naprawiło się.
się alkohol pije, żeby po prostu się odstresować.
No ja wiem, widzę, bo tak.
Nie, po prostu piję alkohol, żeby się dopasować.
Do czego?
Do poziomu.
Swojego?
Ty poziomu nie masz, kurwa, co dopiero dalej.
<laughs> No nie, no do poziomu. Po prostu dopasować się do poziomu.
No ale to powiedz jakiego, bo...
Jakaś aluzja?
No do poziomu.
Do jakiego poziomu?
Dawaj, kamerzysta, tankuj to szybciej, bo widzę, że jesteś mało rozgadany.
No a dlaczego zawsze piję?
Rozwiń myśl.
Po prostu chodzi o to, że zawsze oczekujecie ode mnie show, więc zawsze muszę wypić, bo no, tego show na trzeźwo nie zrobię, bo jestem zbyt elokwentny na trzeźwo, więc piję, no.
Nie,